O nie, on ma łuk. Dobra, ryzyk fizyk, uwaga, nie padnę, nie padnę, nie Tak więc jadymy z tym koksem i od razu lecimy po e, skrzynki. Uwaga, co my tu... Dobra, więc wypadałoby trochę z tego miejsca tutaj uciec, bo kurczę, nie mam zbytnio czym bić, a za dziesięć sekund już będzie ta nieśmiertelność wyłączona, więc pomału trzeba byłoby tu się w jakieś fajne itemki zaopatrzyć. W ogóle ostatnio tutaj też grałem i zaraz wam powiem co i jak, natomiast e, ulepszyłem sobie klasę grubego, czyli postać, e, którą już gram chyba tutaj, klasę, którą, e, którą już tu wybrałem jakiś czas temu i gram ją chyba od początku e, tych nowych Blitz S G, co nie? E, I mam już ulepszoną na trzeci poziom, więc myślę, że naprawdę całkiem spoczko. E, I teraz zaraz wam pokażę, co dostałem, e, że e, tą postać sobie ulepszyłem. Natomiast e, na ten odcinek jeszcze tego V I P a mi się nie udało <laughs> zaopatrzyć, wybaczcie mi to, mam nadzieję, że mi to wybaczycie, po prostu kurczę, no nie dałem rady się w niego zaopatrzyć, no mam nadzieję, że na kolejny odcinek już go będę miał. I dobra, tak więc mniej więcej wyglądają itemki, które, e, które mi się tutaj, dos-, które sobie dostałem, które dostałem za to, że ulepszyłem na trzeci poziom klasy, tak. Dobra, i lecimy od razu już na tamtych ziomków. Ktoś tam był z tego... O, właśnie już tam e, widzę tego gościa i w ogóle przed chwilą sobie też grałem arenkę, co nie? E, no i miałem w ogóle siedem zabić, więc kurczę, forma jest, nie powiem, forma jest, ale tak tutaj pewnie zaraz zginę. Dobra, w ogóle bardzo wam dziękuję też za ostatni komentarz. E, ktoś napisał, naprawdę teraz niku nie będę, wybaczcie mi to. W każdym razie ktoś napisał ostatnio, że... O, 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 o. O Jezu. No. Pa, no. No kurde! O, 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 tak, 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 podasz, podasz, podasz. Nice, pięknie. O, mam jeszcze strzały, spoko. O, fuck, ktoś tu we mnie strzela, tam był jakiś typek. I ja tam zaraz do niego podejdę i zaraz wam powiem e, co i jak, natomiast tutaj teraz go strasznie łamię. Dobrze byłoby e, go... Fuck! O nie! Uciekaj! Dobra, tak więc już te dwie sekundy zostały i już lecimy. E, mam nadzieję, że jakieś fajne itemki nas tutaj, e, na nas tutaj czekają i... O, nice! Nice! Jest! Pięknie! Dobra, nevermind. W każdym razie, e, ktoś mi ostatnio napisał, żebym e, tak nie skakał podczas biegu, ponieważ wtedy, e, wtedy po prostu mnie tak cofa, co nie? I e, bardzo dziękuję za ten komentarz. Prawdopodobnie wam się tutaj e, gdzieś wyświetli e, na ekranie ten komentarz. Bardzo wam za to dziękuję i teraz tutaj... E, właśnie, właśnie tak. Okej, więc jest całkiem spoko, bo już mamy jednego gościa na naszym koncie i... O fuck, co to było? I w ogóle gdzieś tutaj jest e, kolejna osoba chyba w tym domku. Tak, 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 jest w tym domku. I lecimy, lecimy.
Kill, by był drugi kill, tak jest. Ha, nice. Więc super, na razie on tutaj idzie. To sobie możemy wymienić. E, perełkę sobie tutaj również możemy dać i e, idziemy dalej. Unbreaking jeden, na pewno sobie tutaj też z, z tego skorzystamy. A coś do jedzenia tutaj mam jeszcze jabłka i zaraz zobaczymy, chociaż na górę tam nie idziemy. Itemki mamy całkiem dobre, więc, więc spoko. W ogóle jak te pioruny biją! I tu jest w ogóle jakiś typo. I on nas się tutaj nie spodziewa, obyśmy mu szybko zdążyli. O fuck, się obrócił, ale chyba nas nie widzi. Chyba nas nie widzi, no nie cofaj mnie tak. Ha! Ple no, musiał mnie... No, padaj, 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 padaj. Nice, trzecia ofiara. Dobra, mamy trzech gości na naszym koncie e, już zabitych i w ogóle po prostu tutaj umieram w tym pokoju. Mam... Czekajcie, zaraz wam powiem, ile mam stopni. Mam... O, taki fajny zegarek. dwadzieścia pięć stopni mam w pokoju, więc kurczę, na zewnątrz jest trzydzieści jeden dokładnie. Teraz mi tutaj piszę na takim e, fajnym e, zegarku i w ogóle coś tutaj słyszałem, ale to chyba byłem ja. E, więc możecie sobie też w komentarzach napisać, e, jak tu u was wygląda z tą pogodą. U mnie jest ostatnio tak gorąco, ale w sumie e, lepiej nie, jak jest tak gorąco niż ostatnio w ogóle jakieś deszcze, u mnie były jakieś powodzie, w ogóle jakaś masakra i kurczę, lepsza jest taka pogoda naprawdę niż, e, niż faktycznie ten cały deszcz, nie? E, I tutaj w ogóle widziałem jakieś niki. Koniec gadania o pogodzie i tutaj trzeba się skupić na grze, bo ktoś tutaj był, ktoś tutaj był. Oj, w ogóle chyba... O, o fuck, o fuck, o fuck it. Biegnij, biegnij proszę. Nie mogę zużyć pe- użyć perełki, bo kurczę, wtedy... O, on chyba już mnie nie goni w ogóle. Nie goni mnie. Fuck, czekaj. O nie, on ma łuk. Dobra, ryzyk fizyk, uwaga, nie padnę, nie padnę, nie padnę, nie padnę. Trzy, dwa, jeden. I lecimy z tutaj z grubym, uwaga, uwaga. Nice! Mamy mieczyk, mamy mieczyk, pięknie. To sobie damy hop. Okej, więc na grubego zawsze można <laughs> liczyć. Dobra, tak, na grubego zawsze można liczyć. To jest tytuł odcinka, tak jest. I tutaj już lecimy za wakalem. No kurczę. Proszę, niech te pięć sekund szybciej tutaj minie. No, nie, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. O. No kurczę, nie. Chodź tutaj, no i kurczę, jak zwykle sprint mi się musiał oczywiście zepsuć, no nie, i on teraz tak będzie uciekał. Jezu, jaki parkour, what the fuck. Co to w ogóle było? Padasz, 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 okej. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko. Szybko, szybko. Kocham to w tych Blitz S G, naprawdę kocham, jak ktoś tak ucieka i się potem go goni przez pół godziny i pewnie nie teraz z łuku ktoś tutaj zabije, no tak to nie będzie. A teraz go szybko tutaj trzeba...
No i po co on tak ucieka? No tylko go zabić chcę, no. Czy to jest takie złe? Tutaj ktoś jest i... Ha! Nice, nice, nice! sześć H P! Nice! W ogóle jak mi dużo H P wziął. W ogóle jestem ciekaw, zostało sto sześć metrów do jakiegoś typka i prawdopodobnie tam będzie na górze. Powolutku tam będziemy e, do niego się zmierzali. I w ogóle jest też taki problem, bo kurczę, e, nie wiem, kiedy ten materiał, który właśnie teraz nagrywam... Aha. Więc w ogóle ostatnio też taka dupa, bo nie wiem, kiedy ten materiał, który właśnie teraz nagrywam, się opublikuje. O, nice, mam łuk. E, ponieważ kurczę, ostatnio mój internet to jest jakaś porażka. Łuk chiński. Przypadkiem chiński? Nie, huński, okej, Boże, narf czytać nie potrafi, Jezu. Boże, jaki fail. Dobra, więc w ogóle zostało czterech gości. A, i najbliższy jest gdzieś tam. W ogóle jedzenia mi zaczyna brakować, chociaż nie no, co nieco tutaj jest. I pomału trzeba byłoby się szykować na bitwę. Kiedy on jest? dziewięćdziesiąt osiem. Kiedy on jest? Boże. Nie wiesz. Kurczę, najbardziej mnie zastanawia, czy oni są na tej górze. Oni chyba tam są i e, ja już tutaj, bo z tego co ja znam, to mapę mniej więcej. E, no i zaraz pójdziemy sobie mm, tutaj na górę i tam prawdopodobnie zej-, będzie zejście na spawn, tak mi się przynajmniej wydaje i mam nadzieję, że tak, tak będzie. I w ogóle zaraz się Blitzstar pojawi, więc kurczę, fajnie byłoby go tutaj wziąć, ale e, w ogóle zaraz go ktoś tutaj też pewnie weźmie, więc z tym już tutaj e, większych nadziei nie wiążę, aczkolwiek czy to będzie spawn, to jestem ciekaw, w ogóle pięćdziesiąt pięć metrów, spoko, ale pff, to moje ogarnięcie w terenie to jest po prostu miażdżące. Dobra, więc tak trochę biegam bez sensu i kurczę, pomału wypadałoby tutaj kogoś zabić. Mam w ogóle jednego tylko zabitego, ja myślę, że z trzech już mam. Boże, jaka bieda. Dobra, e, mam łuk e, huński, tak, huński, nie chiński, łuk huński e, i zaraz e, już widzę gościa jakiegoś, już go widzę. O, mam nadzieję, że on nas nie widzi. O Boże, jakie on ma itemy. Fuck it. Chodź tutaj. Jeszcze mnie te cofki tutaj zabijają. Nie widzisz? O, padasz, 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 padasz. Nice, nice. Okej, już pomału wszystko. E, tutaj mam w ogóle pogoda się spieprzyła, kurczę. Tutaj na polu u mnie za oknem taka, tak ciepło tutaj jest. W ogóle tutaj nieprzyjemnie, niefajnie, ciemno i ponuro. Ach. Ach ten Minecraft, ach ten Minecraft. Dobra, ile tu zostało do kolejnego typka? pięćdziesiąt metrów. Ja sobie tutaj zjem refila, bo kurczę, pewnie on się tutaj e, też przyda i e, pomału trzeba by już to kończyć, bo e, już nagrywamy tą mapkę dłużej niż dwie pozostałe, więc pomału... O, tam jesteś. Tam jesteś ty! O fuck, czemu on ma deksowy miecz? Czemu ty masz deksowy miecz, ty?
Chodź tutaj. Dostał! I lecimy na niego. Padasz, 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 padasz! No, proszę, padasz, proszę, padasz. Jest, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Nice. Nice, pięknie. Unbreaking jeden. Jezu, jaka bieda. Dobra, mam jednego diam, jednego diaksa i e, sto osiemdziesiąt metrów. Boże, jak ja mam do niego te sto osiemdziesiąt metrów iść, ja już sobie to wyobrażam, jak to będzie wyglądało. No ale cóż, e, tu są strzałki i już te e, strzałki tutaj będę e, chciał wziąć, tylko kurczę, za ile ja je dostanę? Boże, po co mi motyka? osiemdziesiąt metrów, więc ten ziomek już też w naszym kierunku prawdopodobnie zmierza i on będzie chyba zszedł z góry, tam z góry, z tamtej góry, tak, z góry. I pomału trzeba byłoby się do niego dostać, tylko jak ja tu mam cholera wejść? sto trzydzieści metrów, przed, przed, przed chwilą było osiemdziesiąt! Dobra, ale przynajmniej jesteśmy już na spawnie, więc, więc spoko, ale tu jest w ogóle ciemno, tutaj nic nie widzę, walnę. Sobie pochodnie, skąd mam pochodnie? What the fuck? Dobra, rozświetlamy teren. I on jest dziewięćdziesiąt osiem, czyli już się do nas zbliża i napiszemy mu chodź na spawn. I uśmieszek, jej. E, więc on będzie szedł stąd. dziewięćdziesiąt cztery metry, tak mi się przynajmniej wydaje, że on będzie szedł stąd, bo tak mi przynajmniej wskazuje mój wspaniały drewniany kompas. What the fuck, co to za, za shadery w ogóle? Jesus Christ. Dobra. Wychodzimy już z tych jaskiń, bo tutaj zimno, wstrętnie i niefajnie i ktoś tutaj jest. Ktoś tutaj jest, już czuję jego nieświeży oddech. Weź sobie fresh minta. Haha, nice. Widzę cię! Ja cię już widzę! Jezu, jak on ma trzydzieści H P! O, już ma dwadzieścia, już ma trzynaście. Już ma dziewięć i już ma G G! Okej, tak więc w tych oto haszczach i tym miłym oto akcentem... Więc moi drodzy, to było na tyle z tego materiału. Wam bardzo dziękuję za obejrzenie. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, więc to na tyle z mojej strony. Nie zapomnijcie również napisać w komentarzu, jaką minigierkę chcielibyście użyć w przyszłych odcinkach i trzymajcie się. Cześć!